O Jezus, jesteśmy tacy powolni. A mam takich prosów złapać. Co? Nie uda mi się. Jezus, ja ledwo to ja mogę tam iść na sam koniec. Jezus. Nie znoszę ich. Ech. Ale chociaż mamy bieganie. Możemy ulepszyć bieganie. Co? Buty? O, mamy. I możemy nadal ćwiczyć w zielonym miejscu. Cztery po dwa, no i jupi. Jak teraz wyglądam? Muszę mieć normalny bieg. Co ci będzie podobne? Mm. Nie. Ty, chodź tu, dogonię cię. Poddaj się. Aha, uciekł mi leń śmierdzący. Chodź tu do mnie. Dobra. Co ty mi uciekasz? Chodź do mnie. Dawaj mi go. Gratuluję. Widzisz, złapałem cię. Idziemy nadal ćwiczyć, bo to już jedna nagroda jest. No znowu biegniemy i bierzemy autokliker. Nagrody. Hmm. O, więcej ten speeda, dwadzieścia pięć speeda. Jupi. Przecież mam taki dobry dźwig. Nie. Nadal ćwiczymy. Nadal ćwiczymy, żebyśmy byli. Zakręć. Co? Nawet są tutaj kołowroty. Jeden zakręcenie. Obrót w lewo. Tysiąc speeda. Dobra mać. No i pięknie. Daje mi po cztery. Mieć cztery tysiące, ale chodźmy do jakiegoś nerda, który muszę go złapać. No biegnij, biegnij. Ty szybki jest. Chodź tu do mnie. No nie, nie uciekaj mi. Nie uciekaj mi. Chodź tu do mnie. Nie poddawaj. Nie poddajemy się. <laughs> He, złapałem cię. Gratulacje. He, he, he. No i to teraz kolejna wygrana i kolejne możemy jajko wziąć. Za pięć wygrań. Jakie jajko To będzie niezwykły wiewiórkę. Patrycję. Aj, to idealnie. Bierzemy po trzy daję. I daję tutaj cztery. Jupi, jak dajemy tutaj, czyli będzie tu po siedem. No teraz to się opłaca mega. No to idziemy, żeby kolejny raz złapać tego jakiegoś kujana, który mi jak zwykle ucieka. Się bawiłem berka, ale on nie wie, że jestem szybszy od niego. Pyk, pyk. Chodź tu do mnie. Chodź, nie poddaję się. Ha, złapałem cię. No i co teraz? I mamy kolejną, żeby mieć. Ile można? Trzy maksymalnie, to będzie easy. I znowu wiewiórka, mega fajnie, bo na kolejną wiewiórkę będzie coraz lepiej. Dajemy co siedem. Teraz, o, nie uciekaj mi. Za przeciwnika, by wygrać. He, he. No i co, złapałem cię. Hi, hi. Boże kochane, co za słabiack. Nawet nie umie ze mną grać. No i dajemy. I już pół krotlik, który jest słabszy. Daję po jeden. Ale biegniemy i dajemy po jedenaście. A autoklikerów dajemy po osiem. Niestety. No i lepiej, lepiej tu się idzie. Mamy lepsze biegi i coraz szybciejszy. To jestem zadowolony, bo mamy autokliker dodatkowo tutaj biegi, to je, je, je. Tak, o Jezu, jak my szybsi się zrobiliśmy. Teraz to wyścig na pewno wygram. Nie śpiesz się. Hehe. No i mamy kolejny poziom, kolejne pety, które znajdziemy w muzy. Wiewiórka. Ale chociaż możemy być ulepszeni. Mamy kolejną, kolejnego peta. Który daje po dziesięć. O. Nie uciekaj mi, patrz jak ja szybki jestem. Ty nawet... Po co? Po co mi uciekasz? Pyk. Pyk i mamy po sześć. Zakręcenie nie mam.
I mamy kod, wspólny kod, fajnie. Tylko daję po jeden, naprawdę, nie opłaca się. Ale dobra, bierzemy i podaję po, po jeden, a tu po trzy, co? Dziwne. Ale mamy kolejną nagrodę, którą daje nam dwieście, uuu, więcej speeda nam dało. Teraz możemy mieć więcej szans na właśnie ile? piętnaście tysięcy na kolejny wyścig. Ale jakie ja mam już biegi? Boże, tu się trzeba ulepszyć, żeby samochody. No chodź tu, chodź tu, cwany nie będziesz tutaj, cwany tutaj nie będziesz. Nie uciekaj. Nie trzeba mi uciekać. Gratulacje, wygrałeś. Chodź tu, no nie uciekł. Nie uciekł. Dasz mi tylko pięć, to chociaż tyle. Proszę bardzo. Złapałem go? Złapałem go. Czyli teraz możemy dwa jajka wziąć. O, niezwykły szczur. I wiewióra. Dużo wiewiórów mamy. Tutaj pod możliwy wyposaż lepszy. Można je ulepszać? Nie, nie można. Ale dajmy autoklikera i ulepszamy się dalej, żebyśmy mieli piętnaście tysięcy. No przecież inaczej się nie da, co nie? Zakręcenie. sześć minut za takie coś. Nie opłaca się? Spi-, sprint tak drogo za jeden sprint. Pff, nie opłaca się. To jest... Wow, wow. No i wszystko okej. Tylko, tylko spamujemy sobie. A to daje nam czternaście. To mi daje siedemnaście. czternaście biegu. Aj. A, bo my mamy jednego peta niezałożonego. Proszę bardzo, teraz będzie po dziesięć, a to po siedemnaście. I mamy bardzo szybko dużo i ile będziemy bie-, uuu, my tu już biegniemy. My tu już biegniemy, widzowie. To teraz chodź ze mną, bo, bo bawimy się. Teraz ostatnia walka. Czy nawet... Patrz na to.
Złapian, złapany, złapany, proszę bardzo, pan, pan sędzia zobaczy, złapany. I otwieramy kolejne jajko. Proszę, legenda. A, szkoda.